Dzień dobry, kochani, witajcie bardzo, bardzo serdecznie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, umiłowani w Chrystusie Panu. Kochani, jestem obecnie w Medjugorje, jak wiecie, może nie wiecie, ale teraz już wiecie. Tutaj, kochani, jest nieopodal grób ojca Sławko Barbalicia. Dzisiaj jest bardzo, bardzo deszczowa pogoda w Medjugorje, deszcz pada, jest bardzo pochmurnie, bardzo tak dżdżysto, tak jesiennie się robi już, kochani. O czym chciałbym się z wami powiedzieć, kochani? Dzisiaj tak leży mi na serduchu, naprawdę, żeby to powiedzieć wam, gdyż ja pamiętam kiedyś, kochani, gdy będąc w zakładzie karnym, ja kompletnie nie wierzyłem, kochani, w żadnego Jezusa. Nie wierzyłem tym bardziej w Jego realną obecność w Najświętszym Sakramencie, w tym kawałku chleba. I kochani, ja pamiętam, gdy poszłem do spowiedzi, pierwszy raz w ogóle od kilkudziesięciu lat, wyspowiadałem się tak szczerze naprawdę w zakładzie karnym, kochani, tak naprawdę z całym żalem za to wszystkie zło. Taka moja, pierwsza moja była spowiedź, taka naprawdę szczera bardzo. I kochani, i kapłan powiedział mi, żeby przyjąć po spowiedzi dostałem rozgrzeszenie, przyjąć Jezusa w Komunii Świętej. Kochani, ja byłem na tyle arogancki, że jakby popukałem się, mówię, proszę księdza, proszę się popukać w głowę, jak może być w tym kawałku macy Bóg obecny, Jezus Chrystus. Ale powiem wam, że z grzeczności jakby nie chciałem sprawiać, nie chciałem dalej jakiejś żadnej konwersacji prowadzić z tym księdzem. I z grzeczności po prostu poprzestałem na tym i poszłem do tej Komunii Świętej. I kochani, wiecie co, gdy przyjęłem tą macę, jak ja nazywam wcześniej, to kochani, poczułem wielki, ogromny pokój, wielką, ogromną miłość. Ja naprawdę, kochani, zobaczcie, jaki paradoks. Nawet nie wierzyłem w realną obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. A Jezus jakby sam zechciał mnie obdarzyć miłością. I kochani, tak mi się wydaje, że no wtedy nie potrzebowałem wierzyć, że On jest obecny, a On sam przyszedł do mnie, wypełnił moje serce swoją obecnością, kochani. Ja w tym momencie poczułem się naprawdę bardzo, bardzo kochany, że bardzo chciałem się tak czuć przez te dziesiątki lat. Gdzieś żyłem gdzieś z dala od Boga, kochani. Ale też druga sprawa, kochani, że i może są tu też z was tacy ludzie, którzy nie wierzą w realną obecność Jezusa. Także chciałbym wam, kochani, może to komuś pomoże, nie wiem, no. Ja mam taką jakby taki obraz tego, no jak chciałbym wam jakoś to wszystko, żeby to jakoś rozbudzić waszą wyobraźnię, chciałbym jakoś rozbudzić waszą wiarę w sercu, w Jego realną obecność. Kochani, zobaczcie, Jeżeli ja pamiętam kiedyś, jak gdzieś tam brali mnie na komisariat, na policję, na rozpoznanie jakieś, nie? Czy to ja byłem, czy to nie ja popełniłem to przestępstwo. I stało nas koło siebie chyba tam 4 czy 5 mężczyzn, nie? I naprzeciwko nas było takie wielkie lustro. I my tam nic nie widzieliśmy. Nic nie widzieliśmy, kochani, kto tam stoi. Ale z drugiej strony jak osoba, jakaś tam, która rozpoznawała, czy to ten dokonał napaści, czy nie ten. I ona, ta osoba widziała tych 4 mężczyzn, tam czy 5. Ale ja nie widziałem tej osoby. Także, kochani, tak właśnie jest z Jezusem w Komunii Świętej, z Jezusem, kochani, że zobaczcie, wyobraźcie sobie, że On teraz stoi koło was, albo jakiś najlepszy przyjaciel, kochani wasz, przyjaciółka. I gadacie z nią, stoi obok ciebie, ty patrzysz na niego, kochasz z nim przebywać, z nią. Bardzo lubisz kontakt z nią, jak jest, czujecie się dobrze, nie musicie nic udawać, grać, napinać się, spinać, tylko jesteście wyluzowani, bo kochacie siebie, jest przyjaciółka twoja, przyjaciel. I kochani, i żeby ten przyjaciel na chwilę wyszedł i schował się za szybę i on tam ciągle jest. No to co? To znaczy, że go tam nie ma, jak patrzysz na szybę? Że go tu nie ma, ale on tam stoi. On tam stoi, kochani. On jest. Tylko szyba zasłania to, że on tam stoi, ale on tam stoi, prawda? Przyjaciel twój. Tak samo, kochani, jak załóżmy Maryja, jak przychodzi. Ale to zaraz może uda mi się to jakby jeszcze powiedzieć. Albo, kochani, zobaczcie, Boże, co to jeszcze za przykład dać. Panie, o, na przykład coś takiego, zobaczcie. Wiecie, jak karta mała, SD, taka karta malutka do telefonu. Zobaczcie, kochani, że na tej karcie SD, maleńkiej karcie, dosłownie centymetr na centymetr, można wrzucać, zapisywać jakieś filmy różne, jakieś przepiękne zdjęcia zapisywać tam. Ale patrząc na kartę, kochani, my nie widzimy tych zdjęć. Jakieś przepiękne ryby, ktoś gdzieś tam nurkuje, gdzieś rafa koralowa, jakieś przepiękne zdjęcie robi, filmy nagrywa, te rybki kolorowe, piękne, przepiękne, jakieś, nie wiem, gdzieś pojedzie sobie na wycieczkę, gdzieś do lasu, jakieś przepiękne krajobrazy, góry i wszystko to zapisuje na tej karcie. Ale dopóki, kochani, tej karty nie włożysz do telefonu, to ty tego nie doświadczysz, tych zdjęć, tych filmów, załóżmy, w której to, załóżmy, mogły być takie filmy, w której to, załóżmy, twoja żona nagrywa ci na przykład jakieś tam filmy, że cię bardzo kocha, albo mąż przesyła ci jakieś pozdrowienia gdzieś tam z zagranicy, że bardzo cię kocham, tęsknię i ty wtedy tak fajnie się czujesz, bo to cię dotyka to. I tak samo, kochani, jeżeli my karty SD nie włożymy do telefonu, to właśnie dlatego nie możemy odczytać. I tak samo mi się wydaje, że jeżeli my Nie przyjmiemy do siebie Komunii Świętej Jezusa. Jak przyjmujemy wtedy właśnie, kochani, no to On, to wszystko On jest Bogiem, On, który stworzył niebo i ziemię, kochani, przyrodę, wszystko. To On cały wypełnia wtedy nas. On wtedy nas cały wypełnia. On, który jest Bogiem, jest w nas wtedy. Wtedy możesz sobie wyobrazić, że masz wszystko, bo masz Boga. Bo masz Boga, kochana siostro. I może taki wieczór jesienny, może jakieś przygnębienie czujesz, może warto jest dzisiaj wyjść do kościoła, może warto jest nasycić się Jego obecnością, Jego miłością przede wszystkim. On chce dawać nam siebie samego w Komunii Świętej pod postacią chleba. Bierzcie i jedzcie. Sam Jezus powiedział, oto ciało moje. Kto spożywa ten chleb, będzie miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Kto spożywa ten chleb, ma życie. Ma życie w sobie. Także, kochani, może warto jest dzisiaj wyjść. Naprawdę, czasami się nie chce, ja wiem. Diabeł będzie robił wszystko, żebyś ty, kochana siostro, kochany bracie, będzie cię zniechęcał, chciał cię zniechęcić, żebyś tylko nie przystępowała do Komunii Świętej. Wiadomo, spowiedź, oczyszczająca spowiedź z czystym sercem, przyjąć Jezusa do swojego serca, swojego Boga, który stworzył niebo i ziemię i wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Kochani, jest Panem, jest Bogiem. Jeżeli nie włożymy, jeżeli On nie przyjdzie do nas pod postacią Komunii Świętej, to możemy tylko chodzić na Eucharystię, ale jeżeli nie przyjmujemy ciała Pańskiego, to jesteśmy tak... No wiadomo, chodzić na mszę świętą jest dobrze też, Słowo Boże się wsłuchiwać, ale kochani, to jest tak, jakby oglądać tą kartę małą SD. Tylko ją oglądać, ale nie możesz zobaczyć, co jest wewnątrz, jak dobrze poczuć się, jak widzisz piękne zdjęcia, piękną przyrodę. Zachwycasz się tymi zdjęciami, tak samo możesz, jak przyjmujesz ciało Pańskie do serca, do duszy. Jezus da ci ukojenie. Przyjdzie da ci takie ukojenie, jakie zawsze chciałaś mieć. Zawsze chciałeś mieć. Taką miłość wyleje balsam. Balsam swojej obecności, żywy, obecny Chrystus, kochana siostro, kochany bracie. Także jeżeli lustro weneckie nie widzisz, kto ci się przygląda, kto jest na rozpoznaniu, kto cię rozpoznaje. Ale uwierz w to, że pod postacią tego chlebka Jezus jest obecny, gdyż Bóg jest wszechmogący i może wszystko. Zobaczcie, jak jest pokorny. Bóg jak jest pokorny. Pokorny, pokorny, pokorny.
Że uniżył się do takiej postaci, że, kochani, daje nam siebie w takim malutkim kawałeczku chleba. Ale później przyjmujemy ten mały kawałeczek chleba, kochani. To On w nas jest. Nasz kochany Zbawiciel. Pamiętajcie, kochani. Nie wiem, może taka refleksja może komuś pomoże. Uwierz w realną obecność Jezusa. Ja nigdy nie wierzyłem też, ale błagałem Go na adoracji. Teraz rozkochałem się w adoracji, rozkochałem się w Jego żywej obecności. On daje mi taką świętość, taką... Ja czuję, że jest mi dobrze z Nim, przy Nim. On uzdalnia mnie do tego, żeby być człowiekiem świętym na co dzień, podejmować decyzje takie, które wpatrywać się w niebo i być nieustannie wpatrzonym w niebo, jaka czeka mnie nagroda, jeśli będę żył na co dzień Bożym Słowem. Miłością, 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 miłością. Kochana siostro, kochany bracie, życzę sobie i Tobie, abyśmy nigdy, nigdy nie stracili wiary w to, że On jest z nami, w realnej obecności, pod postacią chleba. Na adoracji też. Nikt mnie teraz nie wyrwie z serca, że Jego nie ma. Kochani, żeby człowiek chociaż nie mógł, żeby człowiek nie odczuwał tego, żeby był jakiś, ale to On przychodzisz na adorację i stajesz twarzą w twarz z Jezusem, ze swoim Bogiem, który Ciebie stworzył. Jest garncarzem, my jesteśmy gliną. Trzeba pozwalać się, żeby Bóg prowadził nas tak, jak chce. On chce dla nas świętości. Nie bójmy się prosić o świętość. Nie bójmy się prosić Go o dar wiary, żebyśmy wierzyli w Jego realną obecność, żeby dotykał nas, przemieniał, uzdrawiał, uświęcał, uświęcał, abyśmy zbawili swoje dusze i ciała. Trzymajcie się cieplutko, kochani, papa. Pokój, dobro, miłowanie w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Amen.